Czy coś widać? Warto wiedzieć, że modyfikator MapScaler pozwala nam na dopasowanie wielkości mapy, ale ta mapa często jest zlokalizowana w złe strony. Tak jak tutaj kierunek słojów ustawiony jest w złą stronę w tym miejscu, w tym i tutaj. MapScaler nie pozwoli nam rozwiązać tego problemu, wyrzucę go. I żeby rozwiązać ten problem, to dodam najpierw modyfikator do całego obiektu UVW Map. Wybiorę, żeby to był modyfikator typu box i ustalę wartości dla tych tutaj środkowych części, aczkolwiek to będzie działało na razie na cały obiekt. 200, załóżmy, trochę przeskaluję tę mapę, żeby bardziej był widoczny kierunek słojów. 50, może tutaj też 50, widać tutaj coś nie gra. Ok, dochodzę teraz do modyfikatora Edit Mesh i wybiorę ścianki, które chciałabym, żeby zostały inaczej zamapowane. I to jest między innymi ta ścianka, może ta, tutaj. Oczywiście analogiczne z drugiej strony także. Wybieram polecenie UVW Map. Tym razem zamiast polecenia Box zdecyduję się na planarne, łatwiej będzie mi to ustawić i ustawiam te same wartości, jakie to były poprzednio, 250. I zobaczcie, widać, w jaki sposób to jest nakładane, że nakładane jest od frontu drzwi i przeciągnięte, dlatego tutaj mamy właśnie taką tapetę jakby w paski. Dochodzę do ustawień UVW Map i teraz obrócę tym modyfikatorem Gizmo, by uzyskać mapowanie skierowane z drugiej strony. Zwróćcie uwagę, że mam ikonę obrotu wybraną, ale mam też włączone przyciąganie do kąta, gdzie gdzieś tam głębiej ustaliłam, że ma być to przyciąganie do wielokrotności 5 stopni i teraz bez wpisywania w oknie współrzędnych mam możliwość obrócenia tego kształtu o 90 stopni. Na dole kontroluję wielkość. Teraz jest minus 90, jest OK i te mapy ustawione są w dobrą stronę. Widać, kierunek jest taki odpowiedni. Problemem jest jeszcze belka u góry.
Dodaję nowy modyfikator Edit Mesh. Wybieram ściankę, którą chcę zmienić i znów chcę wprowadzić polecenie UVW Map z takimi samymi danymi. Jednak ja już wprowadzałam to polecenie i ustawiałam tam wszystkie parametry. Warto wiedzieć, że w tej sytuacji możemy się cofnąć do wcześniejszego modyfikatora, skopiować jego ustawienia do pamięci programu, wejść znów na górę i wkleić go ponad ostatnim modyfikatorem. Jest wklejony. Widać po tym pomarańczowym kształcie, że jest on ustawiony w tej płaszczyźnie, a ja będę chciała, żeby odpowiednio dopasowany był do płaszczyzny, którą teraz mam wybraną. W związku z tym znów muszę dojść do ustawień tego gizma, tego modyfikatora i obrócić odpowiednio tę belkę. Znów patrzę, żeby to była wielokrotność 90 stopni. Jest OK. Oczywiście mam możliwość dopasowania i przesunięcia, widać tutaj to w tym wzorze, przesunięcia i ustalenia bardzo precyzyjnie, w którym miejscu ten wzór ma się pojawiać. Warto wiedzieć, że jest także inny sposób mapowania obiektów, które są przygotowane w 3D Maxie. Mam tutaj model drzwi i spójrzcie, że jeżeli dodam teraz do niego modyfikator Edit Mesh i zacznę wybierać poszczególne elementy tego modelu, to na rolecie po prawej stronie gdzieś tutaj na dole w zakładce Surface Parameters okaże się, że każdy z tych elementów ma swój numer ID. Tutaj jest to 3. Okazuje się, że wszystkie szybki mają numer 3. Jeżeli chodzi o ramę, to ona ma podziały i różne numery przypisane różnym elementom, dlatego na razie nie widzę niczego, ale mogę też dojść do ustawień poligonów, wybierać poszczególne płaszczyzny, poszczególne poligony i im sprawdzać numery. Tutaj jest jedynka, bok też jedynka, ale już te elementy mają inny numer. Jest to przygotowane pod to, żeby wrzucić od razu materiał gotowy, materiał, który się składa z wielu podmateriałów. Ja już przygotowałam taki materiał, nazywa się on Multi-Sub Object, tutaj stąd. Dodałam mnóstwo pojedynczych materiałów, spójrzcie, to są normalne materiały, którym ustawiłam różne kolory.
Jeżeli teraz w ten sposób przygotowany materiał przypiszę do obiektu, to każdy z tych materiałów, który tutaj po kolei został przypisany, trafia we właściwe miejsce w naszym modelu. Spójrzcie, jako trójka przewidziałam, że będzie tutaj szkło, dlatego to szkło pojawiło mi się od razu w miejscach, gdzie powinny być szybki. Ja nie potrzebuję aż tak wielu materiałów, oczywiście w związku z tym nie ma problemu, mogę pozamieniać kolejne materiały na jeden z nich. Mogę także dojść do ustawień materiału Multi-Sub Object i zdecydować, że całościowa ilość materiałów podczepionych do tego materiału ma być mniejsza. Także mogę powiedzieć, że mnie interesuje tylko 5 z nich. I teraz nie będziemy mieli dodatkowych materiałów. Przy okazji mam możliwość dopowiedzenia, że jeżeli zrobimy tutaj w tej scenie bardzo duży bałagan, nie będziemy wiedzieć, co gdzie się znajduje, to nie ma problemu. Jest taka możliwość, żeby w szybki sposób to uporządkować ikonami, które mieszczą się tutaj u góry i to jest ikona wyrównania w pionie albo wyrównania w poziomie. Dziękuję.